Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dragio.
Jedno życie to za mało.
A gramy sobie jako Anivia na suporcie razem z A P. Tak, to by mogło... <clears throat> Można to tak określić.
Budzi się coś starożytnego. Jestem śniegiem, wiatrem i lodem.
No dobrze, i wyszedł nam piękny gang.
Znam to spaczenie.
Dobrze, co my tu mamy? Krystalizacja. Mm. Okej.
Odrodzę się.
<clears throat> Szczerze mówiąc, nie grałem Anivią zbyt długo.
Nie jestem pierwsza, ani ostatnia.
A, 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 dostaliśmy last hita. Dobrze, ale tak, to jest nasz sopelek lodu. Nasze odmrożenie.
Wszyscy jesteśmy złączeni.
Okej, dobra, nie w tej kolejności. E, czyli najpierw Q, później E. Czyli to jest nasza kulka lodu, to jest nasz sopelek.
Za Freljord umrę i tysiąc razy.
Czyli nasza tutaj kombinacja hmm, powinna być Q.
Zastanów się.
No i tak też wyszło. Okej.
Prowadzą mnie zimowe wiatry.
<clears throat> Jak tutaj widzicie, gramy sobie z Tristianą na bocie. Na midzie mamy Zyrę. Na topie mamy Singeda, w dżungli mamy Trundle nowego.
Życie trwa tylko chwilę.
Ale no jakby tutaj to określić pięknie.
Śnię o minionych czasach.
No nie za bardzo jeszcze tą, tą Anivią tu mi idzie, szczerze mówiąc. Chyba dopiero można powiedzieć, że jestem jako początkujący totalnie, bo tutaj nie ogarniam w zasadzie nic z tą Anivią, ani co budować, ani, ani tym bardziej co tutaj.
Każdy płatek ma znaczenie. Zawsze czujna.
Okej, <clears throat> mamy teraz ścianę lodu.
Przeciwnik pokonany.
Oj, czyli yy, uderzamy Q, walimy z W
Jakie zmiany sprowadzi wiatr?
i znaczy Q, z E dobijamy.
Eee, I ściana.
Jedno życie to za mało.
Dobra, uderzamy. O właśnie, ile wlezie. Czyli Q to jest nasza kulka, W to ściana i E.
Prowadzą mnie zimowe wiatry.
Dobrze. No dobrze, ale udało nam się tutaj zrobić dwa killsy dla Tristany. No dobrze. To było bardzo głupie.
Sojusznik pokonany.
That was very, very stupid. Dobrze, łza bogini. Ciach. Um, buty. No weźmiemy buty. Dobrze. <clears throat> Weźmiemy jeszcze dodatkowo czterysta siedemdziesiąt pięć, rubinowy kryształ.
Każdy płatek ma znaczenie.
Lecimy sobie. Lecimy, lecimy. Ha, ha, ha. Dobrze, ile to w ogóle kosztuje many? sto dwadzieścia, siedemdziesiąt i pięćdziesiąt.
W górę.
Hmm. Czy nie mamy jak tym... Nie mamy tym jak spamować w sumie. Skoro to aż tyle kosztuje.
Zastanów się.
No dobrze.
Sojusznik pokonany.
Przydałoby się kupić jakieś wardy. Oj.
Znam to spaczenie.
Dobrze, użyjemy sobie oba potionki.
Nadciąga wielki mrok.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, już mamy tą Riven chyba.
Przeciwnik
Pięknie.
Śnię o minionych czasach.
Mamy naszego ultimate'a. Napiszemy good job.
Seryjny zabójca.
Odnajdź pokój.
No dobrze.
Zawsze czujny.
Przeciwnik pokonany.
No nie, ucieka.
Sojusznik pokonany.
Oj. Niestety dostał podpalenie. Ale możemy tutaj zaobserwować se nowego, nowego, nowego mm, Trundle.
Jakie zmiany sprowadzi wiatr?
Pouderzamy tutaj troszkę tą wieżę. Dobrze, mamy mało many. Przydałoby nam się więcej many.
Nie jestem pierwsza ani ostatnia.
Mimo że w sumie używamy runy na mm, odnowienie many, ale...
Nie ma innej drogi. Odrodzę się.
Nie do powstrzymania. Koniec serii.
Prowadzą mnie zimowe wiatry.
No dobrze, na midzie nie wiadomo, co się dzieje. Volibear tam widzę
Jakie zmiany sprowadzi wiatr?
dostaje niezłe baty. A my co? A my tutaj staramy się coś porobić.
Zostawię się.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobrze. <clears throat> siedemset dwadzieścia pięć.
Przeciwnik pokonany.
No, czyli tak akurat. Dobrze, mamy już tego, jak to się zwie w ogóle. Katalizator.
Każdy płatek ma znaczenie.
Przeciwnik pokonany.
Przeklęty misiek. No dobrze. Zobaczmy w ogóle, co tu się dzieje w itemkach. Hmm. Tristana B F Sword, tak. K W miecz, jednym słowem.
Wszyscy jesteśmy złączeni.
Nie było S S-a. Haha. Lecimy, lecimy, lecimy.
Budzi się coś starożytnego.
Przeciwnik pokonany.
Oj.
Wytrzymaj.
Oj.
Przeciwnik pokonany.
Za Freljord umrę.
Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca.
Koniec serii.
Prowadzą
Udało ci się zabić wroga.
Dobrze, udało nam się zabić jakimś cudem wroga.
Nie jestem pierwsza, ani ostatnia.
Oj. Ha, ha, ha. Tristiana tam już skacze, widzę.
Zawsze czujna.
Seryjny zabójca.
Dobrze, nie będziemy go gonić, bo on za mało życia naprawdę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, i nasz stworek zniszczył wieżę. No i bardzo ładnie. Dobrze, się cofniemy. Kupimy sobie różdżkę, a potem kupimy sobie lepsze budki. Za kolejne siedemset pięćdziesiąt.
Jedno życie to za mało.
O, mamy nawet czerwonego bufa. Słodko.
Przeciwnik pokonany.
Mm.
Śnię o minionych czasach.
U, nowe pingi.
Koniec serii.
Oj.
Znam to spaczenie.
Czyli Q inicjowanie, W ściana.
Zastanów się.
Sojusznik pokonany.
No, pięknie.
Przeciwnik pokonany.
Q inicjowanie, W ściana, E dobijanko.
Za Freljord umrę i tysiąc razy.
Przeciwnik pokonany.
Oj. Niepotrzebnie to w ogóle użyłem. <laughs> Haha, pomyliły mi się przyciski.
Jedno życie to za mało.
Krystalizacja poziom pierwszy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Prowadzą mnie zimowe wiatry.
No, żeby on tylko tutaj przeżył.
Przeciwnik pokonany.
No, przeżył. I super.
Zawsze czujny.
Mamy statystyki jeden, jeden, dziewięć. Oj.
Jakie zmiany sprowadzi wiatr?
Hmm.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Seryjny zabójca.
No dobrze, udało nam się tutaj jakoś przeżyć nawet. A i cofamy się, cofamy się. Mamy więcej asyst, jak to zresztą wypada mieć przy suporcie. Teraz tak, z tego zrobimy wielką różdżkę za siedemset czterdzieści.
Przeciwnik pokonany.
Śnię o minionych czasach.
Dobrze, Volibear się wycofał. Mm, Trundle ma już ostrze zniszczonego króla, bardzo fajnie. Zyra idzie pod świętego Grala.
Sojusznik pokonany.
Tak to troszkę wygląda.
Nie jestem pierwsza, ani ostatnia.
Ale nie szkodzi, lecimy sobie teraz na mida, bo tutaj widzę jakaś grubsza akcja będzie się szykować. Co robi Tristiana? Tristiana pilnuje wieżę. No dobrze, niech sobie pilnuje Tristiana wieżę.
W górę.
My tutaj idziemy na mida spróbować ewentualnie e, zrobić coś z tą Riven.
Sojusznik pokonany. Spustoszenie.
Nie porzucę mojego domu.
A, la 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 la.
Znam to spaczenie. Freljord się budzi.
Aj! Tak mało brakowało.
Odrodzę się.
Oj. Oj. Ten mały skubaniec, Valor, tak? Jak on się tam zwie, tutaj widzę.
Budzi się coś starożytnego.
Całkiem nieźle sobie radzą skubańce.
Wszyscy jesteśmy złączeni.
No dobrze, co tu się dzieje dalej?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Udało nam się zniszczyć wieżę.
W górę.
Idziemy teraz na Riven.
Jakie zmiany sprowadzi wiatr?
Dobrze, Volibear tutaj tą Riven się zajmie. Dobrze.
Śnię o minionych czasach.
O, ale to zżera manę, naprawdę.
Koniec serii. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie jestem pierwsza, ani ostatnia.
Aj.
Nie igraj z zamiecią.
Nie igraj z zamiecią. Jakie to głębokie, naprawdę. Trzeba się nauczyć troszkę tą Anivią last hitować, tutaj widzę.
Przeciwnik pokonany.
Bo ona jednak jest taka dość charakterystyczna i nie za szybko.
Prowadzą mnie zimowe wiatry.
Aj.
Wszyscy jesteśmy złączeni.
No niestety, nie udało nam się.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No dobrze. Nie mamy zbytnio w ogóle many.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik pokonany.
No dobrze, mamy tu Singeda.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
A i drużyna przeciwna postanowiła się poddać. Dzięki bardzo za oglądanie.